W osiemdziesiątym dziewiątym roku grupa ludzi wymyśliła sobie, znaczy komuniści sobie wymyślili, ok, by władzę ustawodawczą i wykonawczą będziemy musieli o, być może oddać, ponieważ są tam, ponieważ muszą się odbywać tam wybory, ale rozproszymy to, to jest właśnie słabość naszej konstytucji, że mamy rozproszone władze wykonawcze, ustawodawcze i tak dalej. E Natomiast będziemy trzymać władzę sądowniczą po to właśnie, że gdyby ktoś nas chciał rozliczać, robić lustrację i, i, i tak dalej za te zbrodnie, które popełniliśmy, zawsze będziemy mieć swoich sędziów, którzy wszystko przypilnują. I to się sprawdziło. I dlatego powstało coś takiego jak Krajowa Rada Sądownictwa, której przecież nie ma we wszystkich państwach Unii Europejskiej. Członkowie pierwszej Krajowej Rady Sądownictwa to byli wszyscy ich yy, ludzie i tylko oni decydowali w Polsce, w polskim ustroju, tylko oni decydowali, kto w Polsce może awansować i kto może zostać sędzią. I nigdy nie chcieli dopuścić do tego czynnika demokratycznego. I nasza reforma polegała właśnie na tym, żeby po raz pierwszy, ponieważ w polskiej konstytucji jest zapis mówiący o tym, że wszystkie władze, to znaczy władza ustawodawcza, władza wykonawcza i władza sądownicza, musi pochodzić od ludzi. E, to znaczy yy, i dlatego nasz pomysł polegał na tym, zresztą zasięgnięty z zachodnich wzorców, że w takim razie parlament, a nie sędziowie sami siebie, będzie wybierał y, tą część sądowniczą w Krajowej Radzie Sądownictwa po to, aby po raz pierwszy nie było tak, że tylko po, po jakimś y, wąskim, przy takim wąskim stole decyduje się o tak ważnej rzeczy w Polsce, tylko żeby, ponieważ ludzie wybierają posłów, to w takim razie mają prawo też zdecydować, jaki kierunek dotyczący wymiaru sprawiedliwości będzie w Polsce realizowany. I my zmieniliśmy to, że tam dalej zasiadali sędziowie, ale to już byli sędziowie wybierani przez ludzi, których wybierają Polacy. I oni stwierdzili, i to, był to, i to jest ten jakby główna oś sporu, bo to trzeba przypominać, że oni stwierdzili, że e, to jest, owszem, to jest tak jak w innych państwach Unii Europejskiej, to jest akurat na przykład system hiszpański czy system niemiecki, ale jak stwierdziła Komisja Wenecka i na to się oni wszyscy powoływali, Polska nie może robić tego samego, ponieważ reprezentuje niższą kulturę od Niemiec, więc, czy od, od, od tak dojrzałych państw.